5 sierpień, godzina 7:00. Wypuszczanie gołębki wspólnego gołębnika Sosnowiec. Sosnowiec, Dąbrowa Górnicza. Kolega tutaj przybył też jeszcze, pan Janusz, który jeden gołąbek z ostatniego lotu się zaplątał, przywiózł, ma okazję teraz wrócić. Drugi kolega też pan Janusz, same Janusze. I gołąbki będą startować za chwileczkę, mają lecieć. Zobaczymy, jak one dolecą. Start! Gołąbki poszły, sprawdź, wszystkie poszły? Wszystkie. Jest jeszcze jeden? O właśnie. Jeszcze jeden niestety nie chce wyjść. Wyciąg klatkę całkowicie. No to jest ten chyba akurat co ostatnio.
Nie, mój.
Twój? No. Zobaczymy, jak one kółeczko zrobią. Jedno, drugie. 260, coś jeden czy dwa gołąbków łącznie. To oczywiście z kolegi jednego, drugiego. Drugi raz z tego samego miejsca i myślę, że tutaj powinni ładnie iść. No, poszły w kierunku słonka.
Wcześniej otwarłem.
Nie wiem, czy widać, gołąbki jeszcze chodzą, ale poszły w kierunku, w tej chwili ich nie widać. Tam paralotnia jest u góry. Widać je nad Dąbrową Górniczą.
A, u dołu. Tak, tak.
Krążą.
To Zagórze jest.
Zagórze.
Zagórze.
To nie dajemy forów dzisiaj, tniemy. Kto pierwszy? Do usłyszenia na miejscu.